Witajcie drodzy widzowie, dziś wyruszymy z wami w wyjątkową podróż, która umożliwi wam dokonanie trwałych i pozytywnych zmian w swoim życiu. Przez tysiące lat filozofia stoicyzmu wskazywała ludziom sposoby radzenia sobie z trudnościami, zarządzania emocjami i prowadzenia bardziej sensownego życia. Więc ty? Czy jesteś gotowy, aby zmaksymalizować swój potencjał? W tym filmie przekażemy praktyczne informacje, które krok po kroku przyczynią się do Twojego rozwoju i sprawią, że będziesz bardziej wartościowy w każdym aspekcie swojego życia. Zaczynając od poznania siebie, dowiesz się krok po kroku, jak uzyskać niezależność emocjonalną, jak nie poddawać się trudnościom i jak opanować relacje społeczne. Ta informacja wzmocni Cię nie tylko osobiście, ale także społecznie. Teraz, przed wyruszeniem w tę podróż, polecam obejrzeć nasz film do końca i, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, otrzymywać informacje o naszych nowych filmach poprzez subskrypcję naszego kanału. Bo to, czego się tutaj nauczysz, zawiera wartości i informacje, które będą Cię prowadzić nie tylko dzisiaj, ale przez całe życie. Jesteś gotowy? Więc zacznijmy. Krok jeden. Poznanie siebie. Pierwszym krokiem do maksymalizacji własnego potencjału jest głębokie poznanie siebie. Ten proces jest niezbędny, aby skonfrontować się ze swoim wewnętrznym światem i lepiej zrozumieć siebie. Zacznij od odkrycia własnych mocnych i słabych stron, pasji i lęków. Ta odkrywcza podróż może ujawnić o tobie wiele rzeczy, o których wcześniej nie byłeś świadomy. Na początek pomyśl o wyzwaniach, przed którymi stałeś w przeszłości i o swoich reakcjach na te wyzwania. Które sytuacje były dla ciebie największym wyzwaniem? Jak reagowaliście w takich sytuacjach? Analizując własne reakcje, możesz określić, które sytuacje cię niepokoją, a które aspekty ciebie wymagają poprawy. Następnym krokiem jest rozważenie, w jaki sposób można skuteczniej reagować na te wyzwania. Na przykład, jakich metod możesz spróbować zachować spokój w obliczu stresu? Jakie strategie możesz opracować, aby poradzić sobie w sytuacjach trudnych emocjonalnie? Poszukując odpowiedzi na te pytania, dokonasz nowych odkryć na swój temat i podejmiesz ważne kroki na swojej drodze rozwoju osobistego. Możesz także spróbować prowadzić dziennik, aby lepiej poznać siebie. Prowadzenie dziennika pomaga obiektywnie obserwować swoje myśli, uczucia i wydarzenia. Pod koniec każdego dnia, zapisując wydarzenia, które ci się przydarzyły tego dnia i swoje reakcje na te wydarzenia, pomoże ci to z czasem lepiej poznać siebie. Wreszcie, bardzo ważna jest szczerość w procesie poznawania siebie. Bycie szczerym wobec siebie tworzy solidny fundament niezbędny do prawdziwej zmiany.
Pamiętaj, unikaj osądzania siebie w tym procesie, celem jest lepsze zrozumienie i doskonalenie siebie. Znajomość siebie umożliwi Ci podejmowanie bardziej świadomych i skutecznych decyzji w innych obszarach życia, tworząc w ten sposób solidną podstawę do osiągnięcia swojego prawdziwego potencjału. Ten krok pozwoli Ci lepiej zrozumieć siebie i swoje miejsce w życiu oraz przygotuje Cię na kolejne kroki. Teraz jesteś gotowy, aby przejść do niezależności emocjonalnej. Krok dwa. Niezależność emocjonalna. Uzyskanie niezależności emocjonalnej jest jednym z kamieni węgielnych stoicyzmu i na tym etapie zyskasz silniejszą strukturę osobowości, ucząc się zarządzać swoimi reakcjami emocjonalnymi. Niezależność emocjonalna oznacza, że okoliczności zewnętrzne mają na ciebie mniejszy wpływ i możesz zachować swój wewnętrzny spokój. Dzięki tej umiejętności będziesz bardziej odporny na nieuniknione wyzwania życia. Najpierw zidentyfikuj wyzwalacze emocjonalne. Jakie wydarzenia lub sytuacje mają na ciebie największy wpływ? Konfrontacja z tymi wyzwalaczami jest pierwszym krokiem do opanowania ich. Kiedy już zrozumiesz swoje wyzwalacze, opracuj strategię, aby zmienić sposób, w jaki na nie reagujesz. Na przykład proste techniki, takie jak branie głębokich oddechów lub kilkuminutowy spacer, gdy jesteś zły, mogą pomóc złagodzić twoje reakcje emocjonalne. Innym sposobem na rozwinięcie niezależności emocjonalnej jest obiektywna ocena swoich stanów emocjonalnych i poprawa sposobów wyrażania swoich uczuć. Żądaj sobie pytanie, jakie jest źródło twoich emocji i jak te emocje odbijają się na twoim zachowaniu. Zrozumienie i wyrażanie emocji to ważny krok w zarządzaniu nimi. Ponadto ćwiczenia mentalne, takie jak medytacja lub praktyki uważności, mogą być skutecznymi narzędziami zwiększającymi twoją niezależność emocjonalną. Tego typu praktyki pozwalają skupić się na chwili obecnej i obserwować wahania emocjonalne ze spokojniejszej perspektywy. Na koniec bądź cierpliwy, gdy będziesz rozwijać niezależność emocjonalną. Nie jest to natychmiastowa zmiana, jest to proces, który rozwija się w czasie i dzięki ciągłej praktyce. Bądź dla siebie dobry i staraj się doskonalić na każdym etapie tej podróży. Ten krok sprawi, że staniesz się bardziej niezależną i wolną jednostką, dzięki czemu staniesz się silniejszy i bardziej odporny na wyzwania życiowe. Niezależność emocjonalna nie tylko zwiększa pewność siebie, ale także pomaga budować zdrowsze relacje z ludźmi wokół ciebie. Krok trzy. Stawianie czoła wyzwaniom. Jedną z podstawowych zasad stoicyzmu jest stawianie czoła wyzwaniom i postrzeganie ich jako możliwości uczenia się. Wyzwania są nieuniknioną częścią życia, a umiejętność radzenia sobie z nimi jest kluczem do silnego i odpornego charakteru. Na tym etapie zbadamy, w jaki sposób możesz stawić czoła wyzwaniom, zachowując stoicką postawę, a jednocześnie rozwijać się. Najpierw zacznij od zaakceptowania wyzwań. Zamiast zaprzeczać lub unikać przeszkód, które możesz napotkać w każdym momencie życia, zaakceptuj ich istnienie. Ta akceptacja jest pierwszym krokiem do stawienia czoła trudnościom i przygotuje cię psychicznie na tę sytuację.
Nauka zachowania spokoju w obliczu wyzwań pomaga kontrolować reakcje emocjonalne i umożliwia podejmowanie bardziej racjonalnych decyzji. Zajęcie stoickiej postawy w obliczu trudności wymaga spojrzenia na wydarzenia z innej perspektywy. W każdej trudności kryje się szansa. Na przykład problem, który napotkasz w pracy, może być okazją do udoskonalenia umiejętności rozwiązywania problemów. Ta perspektywa pozwala postrzegać wyzwania jako szansę na wzrost i rozwój, a nie obciążenia. Kolejnym ważnym sposobem radzenia sobie z wyzwaniami jest zwiększenie pewności siebie. Zaufanie sobie w trudnych chwilach daje siłę i odporność w tym procesie. Pamiętaj o swoich przeszłych sukcesach i wyzwaniach, które pokonałeś. Te przypomnienia będą cię motywować w trudnych chwilach. Ważne jest również, aby uzyskać wsparcie w obliczu wyzwań. Nie bój się prosić o wsparcie zaufanych przyjaciół, rodziny lub mentorów. Uzyskanie wsparcia może pomóc ci skuteczniej stawić czoła wyzwaniom i sprawić, że poczujesz się, jakbyś nie był sam w tym procesie. Wreszcie, daj sobie czas, gdy będziesz stawiać czoła wyzwaniom. Nie każde wyzwanie jest problemem, który można rozwiązać od razu i w takich przypadkach ważna jest cierpliwość. Cierpliwość daje możliwość radzenia sobie z trudnościami w zdrowszy sposób. Ten krok poprawi Twoją zdolność do stawiania czoła wyzwaniom, dzięki czemu staniesz się silniejszą i bardziej odporną jednostką. Stoicyzm uczy nas uczyć się i rozwijać na podstawie trudności, zamiast postrzegać je jako wrogów. Dzięki tej perspektywie możesz pokonać wszelkie przeszkody, jakie przynosi życie i zbudować silniejszy charakter. Krok cztery. Opanowanie relacji społecznych. Relacje społeczne są jednym z kamieni węgielnych życia człowieka, a opanowanie tych relacji jest kluczem do osiągnięcia sukcesu zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Stoicyzm pomaga nam budować nasze relacje na solidniejszych fundamentach, ucząc nas przyjmowania zrównoważonego i zdrowego podejścia w relacjach społecznych. Na tym etapie przyjrzymy się sposobom opanowania relacji społecznych. Zacznijmy od zrozumienia znaczenia wyznaczania granic. Zdrowe granice pozwalają zarówno chronić siebie, jak i szanować innych. Ustalając granice, ważne jest, aby były one jasne i konkretne. Spróbuj zrozumieć ograniczenia drugiej osoby, określając, czego chcesz i potrzebujesz. To podstawa wzajemnego szacunku i zrozumienia. Empatia jest kolejnym ważnym elementem opanowania relacji społecznych. Empatia oznacza próbę zrozumienia uczuć i myśli drugiej osoby. Empatia nie tylko wzmacnia relacje, ale także umożliwia tworzenie głębszych i bardziej znaczących relacji. Aby być empatycznym, musisz nauczyć się słuchać i naprawdę skupiać się na drugiej osobie. Dobre umiejętności komunikacyjne są niezbędne do trwałych relacji społecznych. Komunikacja to nie tylko rozmowa, obejmuje to także skuteczne słuchanie, używanie prawidłowej mowy ciała i szanowanie drugiej osoby. Bycie dobrym słuchaczem sprawia, że druga osoba czuje się doceniana, co wzmacnia waszą relację.
Otwartość i szczerość w komunikacji zapobiega nieporozumieniom i buduje zaufanie. Kolejną ważną kwestią jest umiejętność zarządzania konfliktem. Konflikty mogą zdarzać się od czasu do czasu w każdym związku, a to, jak reagujesz w takich sytuacjach, jest bardzo ważne. Zachowanie spokoju, unikanie reakcji emocjonalnych i przyjęcie konstruktywnego podejścia podczas procesu rozwiązywania konfliktu umożliwi Ci na dłuższą metę nawiązanie zdrowszych relacji. Postrzeganie konfliktów jako szans i wyciąganie wniosków z tej sytuacji zapewnia wzrost i rozwój w relacjach. Wreszcie, poszerzanie i dywersyfikacja kręgu znajomych pomaga poprawić umiejętności społeczne. Spotkanie ludzi z różnych kultur i stylów życia poszerza perspektywę na świat i zwiększa zdolność do empatii. Możesz podjąć kroki, aby poszerzyć swój krąg znajomych, na przykład uczestnicząc w nowych wydarzeniach, zdobywając hobby i angażując się w społeczności. Ten krok umożliwi Ci opanowanie relacji społecznych i stworzenie zdrowszych, bardziej zrównoważonych i znaczących połączeń. Pod przewodnictwem stoicyzmu możesz wnieść pozytywny wkład zarówno w siebie, jak i swoje otoczenie, ucząc się być bardziej świadomym i skutecznym w relacjach społecznych. Krok pięć. Ciągłe uczenie się i rozwój. Ciągłe uczenie się i rozwój to jedna z najważniejszych zasad stoicyzmu. Uczenie się przez całe życie nie tylko zwiększa Twoją wiedzę, ale także wspiera Twoje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Na tym etapie zbadamy znaczenie ciągłego uczenia się i rozwoju oraz tego, jak możesz zintegrować je ze swoim życiem. Zacznijmy od zaakceptowania faktu, że uczenie się jest procesem. Podróż do wiedzy wymaga ciągłego wysiłku i ciekawości, a nie dochodzenia do wniosku. Dzięki tej perspektywie możesz uczynić naukę stylem życia. Bądź ciekawy i chętny do zdobywania nowej wiedzy. Uczenie się nowych rzeczy utrzymuje aktywność mózgu i zwiększa elastyczność umysłową. Czytanie książek to jeden z najskuteczniejszych sposobów ciągłego uczenia się. Czytając książki o różnej tematyce, możesz poszerzyć swoją wiedzę i zyskać różne perspektywy. Rozwijanie nawyku czytania sprawi, że będziesz bardziej kompetentny i wyposażony. Ponadto robienie notatek i omawianie tego, co przeczytałeś, pomoże ci utrwalić to, czego się nauczyłeś. W dobie technologii kursy online i platformy edukacyjne są również doskonałymi zasobami do ciągłego uczenia się. Możesz brać udział w kursach, oglądać filmy i uczestniczyć w interaktywnych zajęciach na tematy, które Cię interesują. Takie zasoby zarówno ułatwiają dostęp do informacji, jak i oferują elastyczny proces uczenia się. Możliwość nauki we własnym tempie i z dowolnego miejsca wspiera Twój rozwój. Innym sposobem ciągłego uczenia się jest korzystanie z mentoringu i wskazówek. Uzyskanie mentoringu od osób doświadczonych w Twojej dziedzinie może pomóc Ci i przyspieszyć Twój rozwój zawodowy. Informacje zwrotne, które otrzymujesz od swoich mentorów, pozwalają Ci uświadomić sobie swoje niedociągnięcia i poprawić się w tych obszarach. Ważne jest również, aby postrzegać doświadczenia, które napotykasz w życiu codziennym, jako możliwości uczenia się.
Każda interakcja, każdy błąd i każdy sukces mogą nauczyć cię czegoś nowego. Oceniaj siebie krytycznie, ucz się na swoich błędach i wykorzystuj te doświadczenia do swojego rozwoju. Wreszcie, nie bój się rzucać sobie wyzwań. Wyjdź ze swojej strefy komfortu, podejmując kroki takie jak podjęcie nowego hobby, nauka języka obcego lub doskonalenie umiejętności w innej dziedzinie. Tego rodzaju wyzwania sprawiają, że jesteś bardziej odporny i elastyczny. Ten krok będzie zachęcał do uczenia się przez całe życie i ciągłego rozwoju, dzięki czemu staniesz się bardziej kompetentną, wyposażoną i odnoszącą sukcesy osobą. Kierując się stoicyzmem, odkryjesz moc ciągłego uczenia się i samodoskonalenia oraz zintegrujesz je z każdym aspektem swojego życia. Krok sześć. Codzienne czynności. Codzienne czynności są podstawą naszego życia i świadome kształtowanie tych czynności może znacznie poprawić ogólną jakość naszego życia. Stoicyzm zaleca przyjęcie zdyscyplinowanego i uporządkowanego stylu życia, oznacza to, że musimy zadbać o to, aby nasze codzienne czynności były zdrowe i produktywne. Na tym etapie zbadamy znaczenie codziennych czynności i tego, jak możemy zwiększyć ich skuteczność. Na początek zacznijmy od porannych czynności. To, jak zaczniesz poranek, może mieć wpływ na cały twój dzień. Wczesne wstawanie pozwala produktywnie wykorzystać pierwsze godziny dnia. Kilka minut medytacji lub ćwiczeń głębokiego oddychania zaraz po przebudzeniu uspokoi twój umysł i ułatwi skupienie się na reszcie dnia. Dodatkowo rozpoczęcie dnia z pozytywnym nastawieniem zwiększa twoją motywację. Ćwiczenia są integralną częścią codziennych zajęć. Aktywność fizyczna pozytywnie wpływa nie tylko na zdrowie fizyczne, ale także psychiczne. Krótki spacer, joga lub inna aktywność sportowa, którą regularnie uprawiasz każdego dnia, zwiększa poziom energii i ułatwia radzenie sobie ze stresem. Włączenie ćwiczeń fizycznych do rutyny pomoże Ci żyć zdrowiej i szczęśliwiej w dłuższej perspektywie. Nawyki żywieniowe odgrywają również ważne miejsce w codziennym życiu. Zbilansowana i regularna dieta zwiększa zarówno wydajność fizyczną, jak i psychiczną. Planowanie posiłków i wybór zdrowych przekąsek pomoże Ci zachować energię na cały dzień. Dodatkowo zwracanie uwagi na spożycie wody zapewnia nawodnienie, którego potrzebuje Twój organizm. Utrzymanie równowagi pomiędzy pracą i odpoczynkiem ma kluczowe znaczenie dla produktywnej codziennej rutyny. Utrzymanie określonej kolejności godzin pracy pozwala szybciej zakończyć pracę i efektywniej wykorzystać czas wolny. Dodanie krótkich przerw między naukami zmniejsza zmęczenie psychiczne i zwiększa produktywność. W okresach odpoczynku zajmowanie się hobby, czytanie książek lub spędzanie czasu z bliskimi zmniejsza stres i zwiększa ogólne szczęście. Wreszcie, wieczorne czynności są również ważne, aby twój dzień był produktywny. Trzymanie się z dala od ekranów i angażowanie się w relaksujące zajęcia przed snem pomoże Ci uzyskać lepszą jakość snu. Zwracanie uwagi na wzorce snu ma kluczowe znaczenie zarówno dla zdrowia fizycznego, jak i psychicznego.
Kładzenie się i budzenie się codziennie o tej samej porze reguluje zegar biologiczny i poprawia jakość snu. Ten krok umożliwi Ci poprawę ogólnej jakości życia poprzez świadome organizowanie codziennych zajęć. Przyjmując zdyscyplinowany i uporządkowany styl życia pod przewodnictwem stoicyzmu, możesz prowadzić zdrowsze, szczęśliwsze i bardziej produktywne życie. Optymalizacja codziennych zajęć kształtuje nie tylko Twoją teraźniejszość, ale także Twoją przyszłość. Krok siedem. Wkład w społeczeństwo. Wnoszenie wkładu w społeczeństwo jest ważną zasadą stoicyzmu i umożliwia jednostce nie tylko samorealizację, ale także wywarcie pozytywnego wpływu na swoje otoczenie. Na tym etapie zbadamy sposoby wnoszenia wkładu w społeczeństwo oraz jego korzyści indywidualne i społeczne. Po pierwsze, jednym z najbardziej podstawowych sposobów wnoszenia wkładu na rzecz społeczeństwa jest udział w wolontariacie. Praca jako wolontariusz pozwala pomagać innym i rozwijać własne umiejętności. Możesz zostać wolontariuszem w lokalnych domach kultury, organizacjach pozarządowych lub organizacjach charytatywnych. Tego typu działania pomagają Ci żyć bardziej sensownie, jednocześnie wpływając na życie innych. Kolejnym ważnym sposobem jest dzielenie się swoją wiedzą i doświadczeniami. Dzieląc się z innymi posiadaną wiedzą i umiejętnościami, możesz przyczynić się do ich rozwoju. Zapewnianie szkoleń, mentoringu lub usług doradczych to skuteczne sposoby przynoszenia korzyści społeczeństwu. Dodatkowo możesz przekazać swoją wiedzę i doświadczenia szerokiemu gronu odbiorców, pisząc artykuły lub wygłaszając przemówienia. Innym sposobem wniesienia wkładu w społeczeństwo jest dbałość o środowisko. Nawet małe kroki podjęte w celu ochrony przyrody i zrównoważonego rozwoju mogą mieć duże znaczenie. Angażowanie się w działania takie jak recykling, oszczędzanie energii, ochrona zasobów wodnych i oczyszczanie środowiska pozwala spełnić swoją odpowiedzialność zarówno wobec środowiska, jak i przyszłych pokoleń. Wspieranie lokalnej gospodarki jest także jednym ze sposobów wnoszenia wkładu w społeczeństwo. Zakupy u lokalnych firm, wspieranie lokalnych producentów i uczestnictwo w projektach społecznych przyczyniają się do rozwoju gospodarki i wzmacniają świadomość społeczności. Wzmocnienie lokalnej gospodarki zwiększa ogólny dobrobyt społeczności i wzmacnia ducha solidarności. Ponadto wnosząc wkład na rzecz społeczeństwa, ważne jest, aby działać z empatią i zrozumieniem. Zrozumienie potrzeb i uczuć innych pozwala skuteczniej im pomagać. Rozwijając empatię, możesz podejść do problemów różnych warstw społeczeństwa z większą wrażliwością i podjąć kroki zorientowane na rozwiązanie. Na koniec pamiętaj, że wkład w społeczeństwo ma również ogromny wpływ na Twój rozwój osobisty.
Pomaganie innym zwiększa Twoją pewność siebie, poprawia umiejętności społeczne i nadaje sens Twojemu życiu. Gdy odniesiesz korzyść społeczeństwu, zobaczysz wzrost własnej wartości. Ten krok umożliwi Ci prowadzenie bardziej znaczącego i satysfakcjonującego życia poprzez wnoszenie wkładu w społeczeństwo. Pod przewodnictwem stoicyzmu możesz tworzyć wartość nie tylko dla siebie, ale także dla swojego otoczenia i społeczeństwa oraz dążyć do lepszego świata. Wkład w społeczeństwo otwiera drzwi do pozytywnych zmian zarówno na poziomie indywidualnym, jak i społecznym. Dzisiaj przyjrzeliśmy się siedmiu krokom zwiększania naszej wartości, kierując się stoicyzmem. Od poznania siebie do uzyskania niezależności emocjonalnej, od stawiania czoła wyzwaniom do opanowania relacji społecznych, od ciągłego uczenia się i rozwoju po znaczenie codziennych czynności i wkład w społeczeństwo, każdy krok jest ważnym krokiem, dzięki któremu nasze życie stanie się bardziej znaczące i produktywne. W trakcie tej podróży stajemy się silniejsi i bardziej odporni, poznając siebie lepiej, stając się niezależni emocjonalnie i przyjmując stoicką postawę wobec trudności. Dodajemy wartość zarówno sobie, jak i naszemu otoczeniu, poprawiając nasze relacje społeczne i czyniąc ciągłe uczenie się i rozwój częścią naszego życia. Kiedy organizujemy nasze codzienne czynności i przynosimy korzyści społeczeństwu, nie tylko poprawiamy jakość naszego życia, ale także dążymy do lepszego świata. Jeśli dowiedziałeś się przydatnych informacji z tego filmu i masz jakieś kroki, które chcesz wdrożyć w swoim życiu, podziel się nimi z nami w sekcji komentarzy poniżej. Chętnie dowiemy się o Twoich doświadczeniach. Dodatkowo subskrybując nasz kanał i włączając powiadomienia, możesz być informowany o naszych przyszłych filmach i postępach w tej podróży. Nie zapomnij zasubskrybować, aby nie przegapić naszych nowych treści i stać się częścią naszej społeczności. Twoja opinia jest dla nas bardzo cenna. Jeśli więc spodobał Ci się nasz film, nie zapomnij nacisnąć przycisku Lubię to i pomóż nam dotrzeć do większej liczby osób, udostępniając nasz film na swoich kontach w mediach społecznościowych. Razem, w świetle stoicyzmu, możemy podjąć kroki, aby żyć bardziej świadomie i sensownie. Dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym filmie.